W mitochondriach jest produkowana energia, ale niestety też powstają wolne rodniki. Tak jakby proces uboczny. Żeby je usunąć, te wolne rodniki, potrzebujemy koenzym Q dziesięć. Wolne rodniki uwalniają się do cytoplazmy, a koenzym Q dziesięć, forma zredukowana, wychwytuje wolne rodniki, przenosi te wolne rodniki z powrotem do mitochondrium, czyniąc je bezpiecznymi, czyli już takimi, które nie szkodzą naszej komórce. W mitochondrium wolne rodniki są neutralizowane. Koenzym Q dziesięć ulega utlenieniu, a więc nie może już, nie jest już zredukowanym, potrzebuje jakby przywrócić go do ponownej świetności. Koenzym Q dziesięć jest zredukowany, czyli naładowany w cytoplazmie, czyli ponownie jest zredukowany w cytoplazmie, ale to nie jest bez problemów. Mogą, właściwie z wiekiem coraz słabsze jest to działanie, a jeśli, a jeśli macie statyny, to w ogóle nie ma tego działania, on jest, on jest, nie dochodzi do tego. A kiedy jest zredukowany, to znowu on może wychwytywać wolne rodniki. Więc zobaczcie, jak to fantastycznie jest zrobione, że system, jeżeli tylko mamy ten Q, Q, koenzym Q dziesięć i go nie wydalamy z jakiegoś powodu lub go ne-, nie neutralizujemy przez jakieś chemiczne leki, no to ten koenzym Q dziesięć może w kółko wykonywać robotę, czyli znowu przenosi wolne rodniki do mitochondriów, mitochondrium wolne rodniki są neutralizowane, koenzym ulega utlenieniu i wraca, jest zredukowany, czyli naładowany w cytoplazmie i ponownie wraca do pracy, żeby wyłapać kolejne, e, wolne rodniki. Coś fantastycznego, ale niestety, kiedy bierzecie statyny, to to zostaje przerwane. Podsumujmy teraz na spokojnie, bez pośpiechu. Podczas produkcji energii w naszych mitochondriach, a tam jest produkowana głównie energia, oprócz energii powstają wolne rodniki. I te wolne rodniki są neutralizowane przez koenzym Q dziesięć. Wszyscy produkujemy energię do późnej starości. Kiedy jej nie produkujemy, po prostu umieramy, już nie mamy siły, żeby żyć. Ale po trzydziestym roku życia nie eliminujemy wolnych rodników, a wolne rodniki uszkadzają nasze komórki. Tak więc jak gdyby około trzydziestego roku życia włącza się jakby system niszczenia naszych komórek i my mamy w tym celu koenzym Q dziesięć, ale koenzym Q dziesięć się wyłącza, przestajemy go produkować. Możemy go suplementować, jeść odpowiednie rzeczy albo po prostu suplementować. I w ten sposób wydłużamy żywotność komórek, usuwamy stany zapalne komórek, to jest jeden ze sposobów, i wzmacniamy zdrowo, zdrowe, zdrowie komórki. Ale no właśnie, idziecie do lekarza, mówi, mówi wam, że macie cholesterol, a to jest oddzielny temat, będziemy o tym mówić jeszcze. Cholesterol nie jest czymś, co wam szkodzi. Cholesterol jest, jest czymś, co próbuje was naprawić. Właśnie kiedy powstają stany zapalne, uwalnia się cholesterol, żeby je usunąć. Ale lekarz wam daje statyny, żeby zbić cholesterol, czyli tych robotników, którzy idą na drogę, żeby łatać dziury. I niestety te statyny zabijają też koenzym Q dziesięć.